Witam, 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 witam. Dzień dobry. Zapraszam na kolejny film z cyklu Moje prace. I to są, pozwólcie, że ja odrobineczkę obniżę to, żeby nie było aż tak pod górkę. Dobra. Mam nadzieję, że na czarnym tle nie będzie tak zacinać tak bardzo jak na białym. Postaram się jeszcze, że tak powiem, trochę je wyprasować na następny raz. No nie mogę kupić tła fotograficznego, jakoś nie wiem, nie idzie mi ten zakup. Dobra, ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj o tym, że mam dwie jesienne prace z trzech, które planowałam zrobić w październiku. No trzecia oczywiście ma jeszcze swoją szansę, ale na razie wpadam z tymi dwoma. Zacznijmy może od dyniek. Te sympatyczne trzy dynki z tym bardzo sympatycznym skrzatem powstały na spotkaniu live. Tu jest jakby tył tych trzech dyniek. A tutaj u góry oczywiście jest ażurowo. Te dynki powstały na spotkaniu live na kanale Tosiakowo i to było takie spotkanie live, żeby potworzyć jakąś fajną pracę wspólnie dla osób wspierających Tosiakową drużynę. Więc ja bardzo serdecznie ten kanał polecam. Jeśli jesteście zainteresowani czy zainteresowane scrapbookingiem oraz bujo, planowaniem w bujo, to ja jak najbardziej zapraszam na kanał Tośki. Oczywiście link do Tosiakowego kanału będzie poniżej. No i to jest taka słodkie trzy dynki. Kolekcja papierów i dodatki oczywiście Autumn Beauty z Craft O'Clock. Trochę złotej, trochę brązowej farby, troszkę kuleczek objechanych, posmarowanych złotym woskiem. Oczywiście złote chlapania na grafikach. Mam nadzieję, że to widać. Widać. No i takie trzy sympatyczne dynki powstały. Ja na swoich mediach społecznościowych ogłosiłam taką krótką ankietę, czy na tej dyńce ma wylądować skrzat, czy taka piękna jesienna dziewczyna. Bezapelacyjnie wygrał skrzat. Wszystkim serdecznie dziękuję za głosowanie. Była zapowiedziana dla głosujących niespodzianka. Niespodzianką jest oczywiście ta praca i praca leci do mojej kumpeli Małgosi, która niezmiernie wspiera moje aktywności w mediach społecznościowych. Niezmiernie po prostu. Ja wiem, że wy wszyscy mnie wspieracie i bardzo wam za to dziękuję. No ale Gośka robi to po prostu zawsze i z taką, wiecie, pasją.
Zawsze udostępnia, zawsze komentuje, zawsze ma miłe, dobre słowo. Dobra, to no, może nie tak. Tu się już odsunęło, więc może tak. Dobra. Następna praca to jest album. I album jest moim pomysłem, moim wykonaniem, wszystko moim, tylko papiery są nie moje. Papier powstał z kolekcji jesiennej od Alchemy of Art i to jest kolekcja Gold Autumn. No, nie trudno się domyślić, że również jesienny. Też jest pochlapany, pozłocony. No i jest trochę inny niż zwykle moje albumy, ponieważ jest to album na kołach. Wszystko jest tutaj kołem. I okładki, i karty w środku to są koła połączone na takich łódeczkach w kształcie koła, również zagiętych, oprócz tej jednej, która była pierwsza i ja ją zrobiłam prostokątną. No i ponieważ już wkleiłam, nie chciałam odrywać po raz milionowy, no to została, że tak powiem, prostokątna. A reszty są okrągłe. Reszta tych łączeń jest po prostu z małego kółeczka i dzięki temu, jak się otwiera album, to tutaj to nie wychodzi za kartę, a jak przyjrzycie się tej jednej kwadratowej, no to ona wychodzi i to dosyć mocno. No dobrze, album ma 5 kart, wszystkie, jak powiedziałam, okrągłe. Na zewnętrznej okładce znajduje się taka nieduża kieszonka. Oczywiście nie mam pewnie żadnej okrągłej maty, żeby mogła Wam to zademonstrować. Tutaj mamy klapeczkę z ramką w środku, z taką oto rameczką, do której jest włożona karta z kolekcji, a tu jeszcze niepodklejona do końca grafika, przeniesiona, także mamy teraz zamiast dwóch, trzy sweterki z kawą i dyńkami, no i ze skrzatem. On jest trochę podobny do tego poprzedniego, jednakże no nie taki sam. Druga strona pierwszej karty to jest belly band. I tu można włożyć maty, oczywiście okrągłe. Tu mamy kolejną kieszonkę. Tu mata okrągła nie wejdzie, ale wejdzie tutaj spokojnie jakiś tag, żeby można było coś zapisać. Na przykład, nie wiem, z kim się piło kawę na tym zdjęciu. Tu mamy podklejoną grafikę, za którą spokojnie włożymy matę na zdjęcie albo samo zdjęcie, najlepiej docięte do kształtu koła. I ja już to rozpracowałam, że tu będzie dobrze wyglądało nawet w kwadracie połowa zdjęcia 9 na 13. Ja spróbuję dociąć swoje jesienne zdjęcia do kół. Mam wykrojniki, więc to nie będzie jakiś wielki problem, ale nawet kwadratowe będzie ok. Tu mamy znowu dwie klapki.
Na każdą z nich oczywiście wejdzie ta mniejsza mata. Można wyciąć tu oczywiście zdjęcie dokładnie takiej wielkości. Nie trzeba się zupełnie sugerować tym, co ja trzymam w ręku. Te klapki zamykają się na magnesy, ale użyłam tutaj takich bardzo malutkich magnesów. No niby trzyma, ale jednak jak się przyklei zdjęcie, to przestanie trzymać. Tu mamy kopertkę, też taką jesienną. A tu mamy coś, co zrobiłam po raz pierwszy w swojej pracy, ale na pewno nie po raz ostatni. Są to klapki na folii. Otwierają się. Tu oczywiście możemy wszędzie przykleić zdjęcia. Ta klapka otwiera się w dół. Tu mamy wyeksponowany papier z kolekcji. No a tu mamy dwie takie klapki foliowe, do których można przykleić zdjęcia. No a tutaj na górnej ekspozycji ta piękna panienka. Następna strona to również delikatnie podklejona grafika, za którą zmieści się mata ze zdjęciami, a kolejna kartka to taka kieszonka ala wycięta w kształcie takiego ala taga, no z otworkami, żeby było widać, że coś w środku jest, albo wsunąć tam, tak jak ja to zrobiłam, tak, albo po prostu przykleić zdjęcie do tego taga, czy wsunąć samo zdjęcie i fragment tego zdjęcia będzie widoczny przez te kółeczka. Ostatnia strona to jest również podklejona grafika. Podklejona grafika z kolekcji oczywiście, a za nią taka trochę mniejsza mata. A tu mamy znowu kieszonkę, do której możemy coś włożyć. Równie dobrze możemy przykleić tutaj zdjęcie, a ta cała grafika pod spodem z papieru nie zostanie przykryta. No, praca z tym albumem sprawiła mi dużo radości, bo to jest mój własny projekt, a ja jakoś własne projekty bawią mnie zawsze dużo bardziej niż prace odtwarzane z warsztatów. Chociaż ja uwielbiam warsztaty, to nie jest tak, że nie. Ja jeszcze nie nagrałam i nie pokazałam Wam mojego albumu Horror. Albo pokazałam. Chyba pokazałam. Chyba pokazałam. No to ten warsztat wykonywało mi się super. Teraz pracuję nad dokończeniem kolejnego warsztatu i stworzeniem albumu pod tytułem Alicja.
co już idzie trochę mniej raźnie, głównie z przyczyn braku czasu, a nie dlatego, że coś jest nie tak z warsztatem, ale skończę go i też pokażę i tam było też dużo zabawy i naprawdę fajny, fajny album. Jednakże no, własne projekty to własne projekty, nie? Zawsze, zawsze one sprawiają trochę więcej bólu fizycznego, <laughs> ale też dużo, dużo radości. Dziękuję Wam serdecznie, podlinkuję poniżej, gdzie można kupić tę kolekcję, czyli link do Alchemii i link do sklepu, no nie Craft O'Clock, tylko do sklepu, gdzie można jeszcze tą kolekcję kupić. Dziękuję Wam serdecznie za obecność, za lajki i za wszelkie komentarze i do zobaczenia w poniedziałek. Pa, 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 pa.